Have fun.
A, okej.
Gdzie?
Elo?
Kto nie był w elektryku?
Ja byłam w medbayu.
Ja byłem w adminie i znalazłem.
A gdzie jest ciało?
Ciało jest dosłownie przy kafeterii. Od strony admina.
My wszyscy w większości byliśmy w elektryku.
Kto mówił przed chwilą, że był w adminie?
Co?
Kto przed chwilą był w adminie?
Kto przed chwilą mówił, że jest w adminie?
Ja.
Chucken.
Robiłem kartę.
No.
Ale to wiesz, że wszyscy byli w elektryku.
A ja byłam w
Self-report?
Ale nie Jak to wszyscy?
Nie, ale nie, jedna osoba nie. Jedna była w medbayu, mówi. Nie wiem,
No ale byłam po drugiej stronie. Poszłam do reaktora.
Kto się znęca nad statywem?
Ale tak,
No to może ja opowiem swoją historię. Byłem w elektryku, robiłem z Shao i Elevenem zadania. Miałem kabelki oraz ten taki pstryczek, nie?
No, tak.
Mhm.
<clears throat> Wyszedłem z admina, z elektryka, poszedłem w stronę admina, wszedłem, zrobiłem kartę, zrobiło się ciemno, wybiegłem, ciało.
A.
Ej, dobra, to teraz ja mam pytanie takie.
Ja też mam jedno zaraz.
No dobra, ale ja mam pytanie, Eleven, czemu ty tyle tam siedzisz w tym elektryku teraz?
Bo miałem 4 taski, debilu!
Wow.
Cztery
Na jednej ścianie!
A to są maksymalnie 3, a nie 4 chyba.
A czy jest task przy Dobra, czekajcie, ale jest task tam, gdzie jak światła gasną, tam gdzie się je naprawia, tam jest task jakiś, czy nie?
4, a okej.
Nie.
Nie ma.
Nie, tam są tylko światła.
Ale Ty przy tym stałeś, a potem światło zgasły, więc nie wiem.
Tylko przy tej ścianie.
Sprawdzałem, czy kogoś ktoś nie zabije za ścianą. Nie zauważyłeś, że chodziłem w tej z powrotem?
Ja też chodziłem.
Ty jesteś sas, bo siedziałeś cały czas cicho przez tą rundę teraz.
Ja mam jedno pytanie.
Każdy siedzi cicho.
Ja mam jedno pytanie.
Nie, wszyscy gadają, ty siedzisz cicho.
Jesus. Nie potrafię fejkować, powiem wam szczerze. Dobra. Cyk.
No nie.
Yo.
Alo?
No,
Widziałem, że ciało było w kamerach.
Kamery.
A.
Ale w kamerach w sensie tam jest kamera, czy tam gdzieś obserwuje kamery? A, okej. Dobra.
No kamery są w 4 miejscach, Kicu, trochę sas.
No ja biegłem akurat do góry, bo miałem te silniczki.
No i ciało.
Ja z Ilu robiliśmy weapons chyba? Tak to się nazywa? Weapons.
Tak, widziałem, wy robiliście weapons jeszcze Bill i chyba Bluki. Bill i Bluki chyba robili w medbayu skany.
Skan.
Ja sobie biegłem dookoła praktycznie robiąc taski i omijałem wszystkich, tylko mijałem grupki osób.
No i tam, ja ciągle co chwilę ten. Ja co chwilę tam ciebie coś widziałam, tak dalej, robiliśmy podobne taski.
No.
To mamy coś na kogoś, czy tak będziemy gdybać?
Nie wiem.
Raczej nie.
Ja nie mam nic.
Bluki nie miała self-reporta, bo biegła od góry, a ja biegłem od dołu, więc ktoś musiał wejść, zabić i do venta wejść.
No ja też nie Mhm, vent kill. Bo nie było widać, że wychodzi.
A z czym jest vent kill? A z czym jest vent połączony w kamerach?
Kamery idzie do tego, do elektryka i chyba kafeterii, jeżeli się nie mylę.
Do elektryka.
Bo ja w ostatniej chwili teraz jak...
Nie, kafeteria za
Do Medbaya.
A, do medbaya, no.
No.
A, do medbaya. Ale idzie też do elektryka?
Ale chyba do elektryka też. No, do też.
Elektryk i medbay chyba.
Tak.
Bo jak idzie do elektryka, to ja w ostatniej chwili, jak byłem teraz w elektryku, widziałem Minicha.
No, to on był na mnie podejrzany już przedtem i chciał mnie oskarżać.
Co? Nie! Robiłem tego questa, kurde, te przeciąganie tych torusów.
Ale Weza,
Kurwa, każdy robi przyciąganie kabelków, no.
Miałem teraz
byłeś,
Nie kabelków, tylko te kurde.
Tak.
Jezu, jak to się
Ten pstryczek?
Byłeś w elektryku i ci się nagle pojawił, czy jak?
No.
Nie, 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 ja byłem w elektryku i on stał przy konsoli, nie? Przy tym, jakby robił, wyglądało, jakby robił task, nie? Po prostu. Więc ja go nie podejrzewam, tylko mówię, że tam był po prostu, jak wchodziłem, nie?
No dobra, to nie, to skip.
Wow, okej. To jest dziwne. Po raz pierwszy idzie nam nawet spoko, ale
Ale ja mam dwa podejrzenia i się ich boję.
Taski strasznie wolno idą do góry, ale to daje nam przewagę mniej więcej. Do O2 mogę biec i sfejkować killa, nie wiem. Nie potrafię grać tym, no, ziomeczkiem.
Dacie mi kurwa download.
Okej. Czy jak się dolewa coś z kanistra do silnika, to czy wtedy też się robi task na zasadzie, że się dodaje do tego?
Tak, to jest jako task.
Okej, Michauu fejkował task, dziękuję.
To jest jako
Co?
Dobra.
Przecież dolałem, normalnie doszło.
To było szybkie.
Ale to jest
Fejkowałeś task jak chuj! Nie ruszył się pasek ani trochę. Nie ruszył się pasek ani trochę.
No, dobra.
Ale ja mam jeszcze, mi pokazuje gdzieś tam w prawej na dole, żebym coś zrobił.
Ale to trzeba obydwa reaktory zalać.
Dobra, ale jakby to się liczy jako task z tego, co wiem. Jest to jako osobny task.
Trzeba całego taskę skończyć.
A to task to są obydwa reaktory czy jeden?
To się bierze paliwo.
Tak, to się liczy jako
Tak?
Tak, to wszystko trzeba zrobić, tak.
W sensie pokazuje i ten jako osobne taski, ale
Dobra, Ele, czy jesteś pewny, że to Michauu?
Nie jestem pewny, ale mam podejrzenia na niego i teraz myślałem, że fejkował taska, więc mogę być w błędzie.
A.
Okej, to ja powiem, że ja teraz
Nie widziałem, żeby coś zrobił, to jest moje jedyne podejrzenie faktyczne.
Myślę, że Elek nie jest impostorem, <laughs> skoro tak uważa, ale no ja też nie jestem.
<laughs> No, ja też nie jestem.
O kurwa! Kurwa, speech 100, speech 100. Dobra, nie, jestem w stanie mu uwierzyć, bo jak mówisz, że lewy dolny róg to znaczy, że prawy dolny róg to znaczy, że musi jeszcze iść jeszcze raz po benzynę, jeszcze raz ją dolać chyba tam na dół, nie?
Mhm, chyba tak.
No dobra. No to
Jeżeli masz taski
Dobra, no to ma sens.
wszystkie taski.
podzielone, to pokazuje to.
Wow.
Ktoś cały czas siedzi na kamerach w ogóle. To akurat widzę. Albo już nie. Nie, no nie uda nam się zajebać ludzi, bo teraz trzymają się siebie, nie? Nie ma nic. Nie, nie wygramy tego. Ale przynajmniej nie zostałem wyrzucony. To jest plus. Impostorzy jakieś tej rundy się nie spieszą.
No. Ciało było w kafeterii. I Chucken sobie biegał po kafeterii, ale no biegał sobie tak z daleka od ciała.
Ja
Ale
byłem ten z admina, biegłem w prawym dolnym kafeterii.
No z admina biegłeś tak jakby w stronę weapons chyba. Nie wiem. W sensie widziałam cię biegającego na dnie kafeterii, tak jakbyś wyszedł.
A gdzie leżało ciało dokładnie?
Tam u góry?
Po prawej stronie, jak jest guzik, jak jest stolik z guzikiem, to po prawej stronie stolika z guzikiem.
Lewa górna czy prawy górny? No to mogłem nie zauważyć.
A ilu co
No mogłeś,
Okej,
robiłeś, zanim znalazłeś ciało?
bo właśnie mogę nie widzieć.
powiedzmy sobie tak, mamy potężny problem, nie żyją trzy osoby, mamy dalej dwóch impostorów, bo nikogo nie wyjebaliśmy w tej grze jeszcze.
Yeah.
No.
No ale też zostało mało tasków, więc.
Also, jeżeli brzmiała zestresowanego, to dlatego, że Kitsu za mną łaziła przez całą rundę i ja po prostu już czekałem na killa.
Bo nie, bo ja po prostu skończyłam wszystkie taski i nie mam co robić, więc robię za twoją obstawę.
Wow.
No ja też tam biegłam za wami, bo nie miałam co robić na początku, więc no.
Okej.
Nie no, komu jeszcze taski zostały?
W ogóle kto jeszcze robi taski? Co wy kurwa robicie?
Ja jeszcze robię.
Mi został ostatni.
Mi został jeden w medbayu z tymi samplami.
No to.
I to jest tyle? Cała reszta zrobiona?
Znaczy nie wiem w sumie, czy...
Nie, ja jeszcze mam do zrobienia tam jeden czy tam dwa.
Okej. Ja tylko tak pragnę zaznaczyć, przypomnieć osobom martwym, że też musicie zrobić swoje taski, także róbcie.
No.
No, generalnie. Chodźcie, zachodźcie, zanim zrobimy wszystkie taski, to wyjebiemy Michała.
<laughs> Musielibyśmy zrobić 3 kile, żeby wygrać. Nie, nie uda nam się. Za dużo ludzi jeszcze zostało. Wow. Wszyscy się trzymają.
No halo!
Co się stało?
To nie był...
Widziałem, jak różowy zabija.
Co się stało?
To nie był Michał. To nie był Michał.
Co się odjebało?
Patrzyłem na niego specyficznie, to nie był Michał.
<laughs> What the fuck?
Ale światło zgasło przez chwilę i...
Jestem dead, ale co tu się...
Tak.
Co się stało właściwie?
Znaczy...
Ej, to było... Wow.
Jak zgasło światło, to od razu podszedłem w środek, żeby się przyjrzeć, kto kogo zabije i widziałem, jak różowy się tepnął do kogoś.
No właśnie chciałam mówić, że różowy się tepnął, także dziękuję, do widzenia.
Mhm.
To ja bym obstawiał, że różowy, a potem wyrąbiemy Chuckena.
Tak, ta dwójka.
Czemu mnie?
Mhm.
Halo, czemu ja?
Bo podejrzewałem Michała, były dwa kile teraz. Widziałem, że chyba były dwa.
Widziałem, że Michał się nie ruszył. Kitsu łaziła ze mną całą rundę. Nie wiem, czy to jest przez to, że ostatnio nie zabijała, to teraz mi daje fory, ale pozostajecie wy podejrzani.
Nie, ja po prostu...
Ja skończyłem wszystkie taski.
Ja już nie mam tasków, więc biegłam za tobą po prostu.
No ja też już wszystkie skończyłem, więc myślę, że to jest właśnie ta dwójka.
Też tak myślę. Chucken jest w ogóle jeszcze cicho, to już w ogóle.
Shit. Nie, nie możecie zgłosić, nie? Nie możecie zgłosić, ziomeczki. Oj, nie możecie zgłosić, hie, hie, hie. Jest fix lights, zostało nas czterech, czterech. Albo tamtego, który poszedł. Oj, oj, Michu. Chociaż ciebie, chociaż ciebie. Dziękuję. Oj, dzięki.
Dobra, kurwa, albo go wypierdolimy, albo no, to już w ogóle.
No. No.
Elo, Chucken, wypierdalasz stąd, wypierdalasz!
No, ja się zastanawiam, czemu wy stoicie przy stole, skoro światło jest zgaszone?
Wypierdalasz!
I mam takie, czemu wy nie biegniecie pod lightsy?
Też się zastanawiałem i potem ogarnąłem, że nie działa.
No halo.
A ja potem mówię, okej, 5 sekund, damy radę, klikam, mówię, o kurwa, ja zużyłem i tak tylko do Kitsu, do tyłu, w przód, no weź go wypierdol stąd!
No nie, no bo jak się ruszymy, to się nie będziemy widzieć, to już w ogóle nas pozabijasz, więc bez sensu. Więc stoimy przy tym.
Znaczy, gdybym zwalnął Michała dość wcześniej, to byście byli zesrani, bo nie możecie włączyć emergency meeting, gdy są światła zgaszone, więc...
Ale jednak możemy, także
No.
No, ale gdybym pobiegł za Michałem, to byłaby wygrana.
wypierdalaj!
Ja byłem absolutnie zesrany, bo stoję przy tej Kisu i takiej pokazuję, naciśnij emergency button, bo wiedziała, że ja już zużyłem.
Kurwa, sorry, nie pobiegłem. Ale tak...
A ona stoi, biega dookoła, ja, o nie, ona czeka na cooldown!
Nie,
<laughs> Crewmate. Already?
Okej, to było szybkie.
Co?
Co? Ja ledwo zdążyłam jednego taska zrobić, co?
Nawet...
Na dole przy Shieldsach.
To ja byłam przez cały czas...
ja tam nawet nie dobiegłam.
Byłam z Chuckenem i Michałem w Weapons przy tych asteroidach. Przez cały czas od początku gry.
Mhm.
Nie wiem, przy Shieldsach, zaraz obok Venta, ja biegłem najpierw na mostek, a potem pobiegłem w dół.
No to jest początek gry w sumie, więc... Czyli to mógł być vent kill.
To mógł być albo vent kill, albo to mógłbym być ja, wiem, że brzmi suspicious.
<laughs> Okej.
Nie, jakbyś killa, to by go wentował.
Albo mógł być to self-report.
Nie
No mówię to.
No mówię, powiedziałem przed chwilą.
sądzę, nie sądzę, że tak.
<laughs>
On mnie nie słucha.
Mi się zdaje, że ktoś go zabił i wskoczył do wenta. To nie zdaje mi się, że to nie jest.
A co jeśli Elek wskoczył do Wenta i wyskoczył?
Wydaje mi się, że
No, w sumie.
Wszystko się pokrywa.
Ale ludzie,
Okej.
Wiecie, że siódma litera alfabetu to G, a to jest jak general.
był ktoś w reaktorze.
Dobra, okej, wiecie co, jebać te wasze rozmowy i spotkania, jestem jako jedyny teraz suspicious, lecimy dalej, pierdolę to, naprawdę.
Ej, był ktoś w reaktorze. Nie.
Dobra, mam cię na oku, śmieciu.
Kurwa. Ej,
Bo nie wiemy
Mam cię,
ludzie, ale
nic, bo
śmieciu, na
był
gadamy kurwa o
oku, kurna.
ktoś po lewej stronie.
alfabecie i nie gadamy... Nie wiemy nic!
Ej, ale był ktoś po lewej
Dzięki, Shao!
Nawet nie daliście mi wykorzystać mojej techniki.
stronie, czy nie?
Chciałem zobaczyć, czy jąkać się będzie.
No, dobra, fajna technika, no dzięki, dobra.
He's kinda sus.
Bo nie umiesz alfabetu!
Zajebiście, Shao.
He's kinda sus. Jeżeli mam być szczery. Czy ja w ogóle skończyłem te weaponsy? Poczekamy. Czy ktoś tędy przebiegł? Dobra, Kitsu. Widziałem, jak wbija do Venta.
Nie, ona nie wchodziła do wenta, ona podeszła do wenta i zeszła na dół, ona nie wchodziła przez wenta.
Ale ja nie wchodziłam przez weszłam.
No, ale kto...
Bo ja podeszłam do góry i chciałam, bo zobaczyłam, że ktoś tam biegł.
Dobra.
Ja też widziałam, jak on tam stał, więc zeszłam na dół z powrotem.
Ale widziałem twój nick, więc...
Okej, stop, stop, dobra, okej, stop, kto obronił teraz Kicu?
Ja byłem na kamerach z tobą.
Okej, ale to czy widziałeś, żeby coś zrobiła?
Ja byłem z tobą na kamerach i widziałem tą sytuację teraz.
Widziałem, czekaj, okej, czyli widziałeś, że zabiła?
Nie, widziałem tą sytuację,
Ja widziałem, że zabiła. Przy Shieldsach.
co Chucken obruje.
Czyli widziałeś, że nie zabiła i Chucken ją oskarża, a ona nie wchodziła do wentu.
Widziałem tą sytuację, co Chucken obruje. Nie, Ele, nie, nie.
Ja widziałem, jak Feral Baby ona wbiła do Venta, widziałem to.
Ona
Chucken, nie pytam się
No
do którego
ciebie!
kurwa.
Chucken, nie pytam
Chucken,
No ale ja kurwa znalazłem
się ciebie! Bill, mów!
Chucken,
ciało!
Rej!
Kurwa!
Ej, ale Elek, nie drzyj się tak.
Chucken, czekaj, stop, stop, czekaj, do którego wenta Kicu biła?
Wbiła przy Shieldsach.
Ale ja mnie tam nawet nie... A! Ja stałam
Nie wiem, tam nie ma kamer, nie widziałem.
Wbiła, ja stawiam swój głos stabilnie, ja ją widziałem nick Feral Baby, Vent, ciało żółte.
tam. Ale
Dobra, ja
Zgłosiłem.
przecież...
powiem,
A ja stałam tam przy tym wencie, przy tym, tam gdzie się nie strzela, tylko tam gdzie się, jak jest ten celownik taki i trzeba go
okej.
Ej.
dać na środek i tam na dół jak się tam schodzi.
Nie było cię tam, ja przed chwilą byłem w nawigacji.
No jak mnie Bill nie widział?
Dopiero stamtąd wychodziłem.
Dobra, ja nie wiem, mi brzmią obydwoje suspicious i Kicu, i Chucken.
Nie, ja dopiero wyszedłem. Nie, dobra, ale czekaj, czekaj.
Ja widziałem...
Chucken jest clear według mnie, bo widziałem, jak się
Moment,
Tak, Michauu
przesuwał pasek taska w
moment, moment, ale
też jest clear.
O2 i dopiero co
Ej, u góry...
uspokójcie się, uspokójcie się.
skończyłem ten sam task, o którym mówiła Kitsu.
Suby, siedź cicho, suby siedź cicho.
No,
Mów, mów, Michał.
Ej.
co kurde, uspokójcie się, ja nie mogę powiedzieć, kurde, tylko teraz mi przerywasz.
No, mów, Michał, mów, mów, mów.
W O2 Chucken zrobił taska i widziałem, jak się przesuwał. Później on patrzył, jak ja robiłem taska w nawigacji, ten właśnie, o którym Kicu mówiła, że na środek się to przesuwa, wychodziliśmy i zaraz potem szliśmy w dół, to report był, no. Więc nie wiem,
No.
Ja cię nie
kiedy by robiła tego
Michauu
widziałam.
taska, szczerze, więc też nie wiem.
też jest clear, więc ja mówię, że to była ona, widziałem jej nick.
Widziałam
Czy Bill kamery gdzie widzą?
Kamery nie widzą shieldsów, widzą korytarze.
Nie pytam Billa, nie ciebie!
Jezu.
Kurwa, zmiutuję się na tym Discordzie, mów Bill.
Kamery nie widzą shieldsów, ja chciałem się spytać tylko, gdzie była Kitsu wtedy, bo nikt tego pytania nie zadał. W tym momencie.
Okej, ja nic nie wiem.
Serio, Guys? Serio? Ja
nie wiem, Chucken brzmi suspicious as fuck.
Ja będę miał
Ale popełniliśmy błąd, trzeba było wyrąbać. A to nie wyrąbiłem, a to nie ma sensu, bo nie dowiemy się, czy była impostor, nieważne.
Steel? Obstawiam, że moje zdanie jest kurna stabilne, no. Widziałem ją, jak wbijała do Wenta.
Okej, teraz jesteś jeszcze mniej stabilny.
Nie, dobra, ja wierzę mu, bo widziałem, jak robił te taski jednak. A Weza, czemu tak cicho siedzisz?
No Weza w ogóle się nazywa.
Co jak Drzecie pizdę całą rundę, co mam powiedzieć?
No, nie
Ej, ale teraz wszyscy siedzą cicho. I Shao, i Weza, i Ilu, więc nie wiem, no tylko my drzemy pizdę, a Chucken się wcina w zdanie!
No, co mam mówić, jak sobie
No wcinam się, bo chcę wbić, że widziałem kurwa ją do Wenta jak wbijała, no jasnej, ciasnej.
Ej, nie.
Ej, no on nie ma powodu, żeby kłamać. Jaki ma powód, żeby kłamać?
Elek, a może to ty jesteś drugim impostorem, dlatego
Żeby kogoś wrobić?
No właśnie, skoro ją tak bronisz?
jej bronisz.
Jeżeli chcecie, zróbmy tak, zróbmy wymianę. Wywalmy Kitsu i wywalmy Chakena. I będzie spokój.
No i będziesz miał dwie osoby mniej do zabicia.
Jestem za.
No i dobrze, jeżeli tak myślisz, zróbmy tak.
Jestem za.
Głosujemy
Nie, jestem za, bo Kitsu brzmi suspicious, ale żeby Chakenowi nie uszło na sucho.
Wow!
Bo on jest dla mnie, on jest dla mnie suspicious.
Nagle, ej, czekaj, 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 mówisz, że jestem suspicious i nagle Kitsu też jest według ciebie suspicious. Impostor by wyrzucił impostora.
Nie, jest, słuchaj, nie, wierzę tylko dlatego, że Michauu mówi, że robiłeś taski.
Ale się gubisz, ale się gubisz, ale się gubisz.
Wierzę tylko dlatego, że Michauu powiedział, że robiłeś taski, ale jesteś suspicious as fuck.
Ale się gubisz. Ale się gubisz, dosłownie.
Bo nie, Ej, to jest pierwszy raz, kiedy Chucken nie daje komuś dojść do słowa. On się wcina w każde zdanie.
To jest dziwne, że Chakenowi nikt nie wierzy, no.
No kurna.
Ty wyjątkowo, ale jesteś głośny w tej rundzie.
Ja mu wierzę, ale niekoniecznie wierzę jego <laughs> wzrokowi, ale no dobra. Bo wiem, że nie jest impostorem,
Dobra, ale to musimy się zgadzać na jedną rzecz. Co robimy? Wszyscy.
Dobra,
Ja zagłosowałem już na
Co sądzicie, że robimy?
Wywalmy Kitsu i ja nacisnę guzik, wywalamy Chakena i idziemy dalej z życiem.
Kitsu. Wow.
Elo.
Co? Wszyscy na siebie drą pizdę, a nie na ciebie.
Tak jakby na tym tak polega, każdy się na siebie drze.
Nie na ciebie, właśnie Na ciebie nikt nie krzyczy, na ciebie nikt nie krzyczy. To Chucken i ja się przekrzykują cały czas.
Dobra, idę zrobić taska. Czekaj, Sutek, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Czy kto jest w medbayu?
Dobra, niech to będzie,
Dajcie mi upload dokończyć, kurde, już
Dobra,
niech
drugi raz.
wywalcie mnie.
to...
If you want, wywalcie mnie, ale wtedy będziecie mieli o jednego crewmate'a mniej.
No, same. Ale guys, to nie ma sensu, w sensie, bo teraz to nie gramy tak, że mamy dowód, wywalamy kogoś, tylko jest, ej, bo on coś powiedział,
Nie, postanowiliśmy.
Tak.
to wyrzućmy go, w następnej rundzie wyrzucimy tamtego i ten.
Nie, nie.
No nie o to chodzi w tej grze.
No właśnie nie, właśnie o to chodzi. Jeżeli jest taki konflikt między dwiema osobami i obie wydają się suspicious, czemu nie wywalić dwóch?
No,
To czemu...
no dobra, niby tak, ale jednak no.
Czekaj.
Jeżeli jedna osoba oskarża drugą o coś, co było według tej pierwszej osoby pewne i nikt nie chce mu uwierzyć, czemu nie wywalić dwóch?
Ale no, jakby ja mówię, że
Nie ma sensu.
No bo powiedzcie mi szczerze, czemu miałbym oskarżać...
Ustaliliśmy, to jest nie fair według kidsów w takim
Czekaj, Weza.
Powiem
razie.
Weza,
Jeżeli
wam tak,
czekaj, czekaj, czekaj,
wywaliliśmy...
czekajcie, czekajcie.
mogę powiedzieć. Poproszę, chcę, żebyście mi dali dojść do słowa. Mianowicie, czemu ja byłbym tak uparty, widząc kogoś, jak wchodzi do wenta i jeszcze raz stojąc przy emergency meeting, specjalnie by to drugi raz zgłosić po tym, jak ta osoba nie została wyrzucona.
No dobrze. To z pozostałych 6 osób, ile osób może potwierdzić Chuckena?
Dokładnie, ja bym nie wywalał Chuckena, bo moim zdaniem teraz impostor nie włączył jakiegoś alarmu czy czegoś, nie zrobił sabotażu, żeby Chuckena wywalić.
ja mogę.
Ja bym Chuckena nie wywalał.
Gdybym to był ja, ja bym wyłączył światło i kogoś zapierdzielił przy kafeterii.
Jak jest awaria, to nie można przycisku włączyć, więc moim zdaniem impostor teraz
Ta.
No to wiadomo.
specjalnie nie włączył, żeby Chuckena wywalić. Więc moim zdaniem Chucken jest niewinny.
No moim też.
Okej.
No okej, no skoro...
Czyli końcowo go nie wywalamy.
No końcowo go nie wywalamy, tak?
No tak.
Okej, okej.
Ten Zeron w tle.
Ta, daj spokój.
To jeżeli wbiłeś Kitsu, to jesteś kurwa big brain.
Ja ją widziałem, jak wchodziła do wenta.
Jeżeli ci udało.
<laughs>
Kurde. Aha, okej.
Ten jeden przy Wezie.
Okej.
<laughs> Nie.
Nieźle. Dlatego siedzę kurwa cicho, bo się nie opłaca nic mówić tutaj.
Myk. Robimy questa. Ale mnie gardło boli po tym, ja chyba pokończę po tej rundzie, bo mnie już gardło napierdala mocno. Czy mam questa z kartą Hia? Tak, mam kartę. Mam questa z kartą. Chodźmy. Panie Michu. Mnichu, przepraszam. Minchu. Chodź, chodź. Mi jeszcze dwa questy zostały. O! O!
Okej, dobra, gdzie?
Najcichszy zginął.
Czyli Weza nie jest.
<laughs>
<laughs>
No, <laughs> dobra,
Okej.
Super.
ale gdzie? Gdzie?
Nie, gdzie byliście wszyscy?
Ja
Ja byłem przy kamerach.
byłem z Michałem teraz.
Widziałeś mnie, byłem przy kamerach.
Byłem z Michałem w nawigacji.
Teraz przed chwilą byłeś przy kamerach.
Ja byłam w górnym silniku.
No, byłem obok ciebie.
Czekaj, ale teraz przy zgłoszeniu byłeś przy kamerach.
Nie, trochę wyżej.
Tak, potwierdzam.
Dobra.
Nie, teraz Elek był przy kamerach, bo go widziałam.
Byłeś wyżej.
Jak przebiegałam obok security.
Ja łaziłem pomiędzy górą i kamerami całą tą rundę.
That's kinda sus, ale okej.
Dobra. Ale gdzie ciało? Gdzie ciało?
A czekaj, czekaj, ty chodziłeś pomiędzy górą a kamerami cały czas, silnik górny i kamery, tak?
No.
Sas. Nie widziałem cię, ja szedłem od góry. Widziałem cię wcześniej na kamerach, że byłeś ze mną. Posłuchaj, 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 posłuchaj.
Widziałeś, że biegłem do góry? O, Bill. Bill.
Daj mi powiedzieć, potem się będziesz tłumaczyć. Byłeś ze mną na kamerach? Tak. Zostawiłem ci przy kamerach, poszedłem robić kabelki w kafeterii, wróciłem się, kamery nie działały, więc poszedłem sprawdzić, czy żyjesz dalej. Szedłem od góry, od górnego silnika, zajrzałem do security, nie było nikogo, zszedłem od razu na dół i wszedłem do elektryka, żeby sprawdzić i tam było ciało.
Bill, kamery zawsze działają.
Ziom. Byłem u góry i byłem jeszcze... Co powiedziałeś, Shao?
Kamery zawsze działają, nie da się ich wyłączyć.
No w sensie, jak ktoś siedzi na
To czemu? Zaraz to Bill
Da się wyłączyć kamerę.
kamerach, to jest czerwone światło.
powiedziałeś, że poszedłeś... Nie, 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 kamery nie działają chyba, jak się coś zepsuje.
Da się wyłączyć communications.
A to komunikat...
Kamery nie działają, jak się communication włączy.
Naprawdę?
Tak.
Ale kamery, w sensie jak ktoś patrzy na kamerach, to
Nie działa... Nie, czekaj, jak się sabotażuje komsy, to nie działają kamery, mapy? Chyba?
Tak, no coś takiego.
Jest coś
się tak.
Ej, to o kamerze
takiego, że to nie działa.
Nie widać,
nie wiedziałem.
Przy
Dobra, to
nie widać światła.
światłach kamery działają.
Mi się zdaje, że Ele jest trochę sus, bo najeżdżał na Chakena, pewnie chciał bronić Kitsu, która była impostorem pewnie.
I to już było to kinda sus, że zgłosił na początku.
I teraz mi się
Właśnie.
A ty, Chucken, czemu teraz siedzisz tak cicho?
zdaje, że on...
Przedtem cały czas krzyczałeś, teraz siedzisz cicho.
Od razu już na mnie wylatuje, no halo!
Daję powiedzieć
Mi się zdaje,
No nie, ja tylko pytam.
teraz.
No, a czemu nagle podnosisz głos?
Na ciebie zawsze.
No, dzięki!
ja głosuję Ele, bo on jest sus.
Ale...
Dobra, I mogę też, ja też mogę zagłosować.
Kurde. Fuck.
No bo podejrzane było to, że tak bronił Kitsu, ale z drugiej strony nie mamy pewnych dowodów.
GG.
Good job.
Serio?
Wow.
Jak Ele...
Serio? You
Wow.
Jak możesz tak kłamać?
must be fucking joking! Sorry, Kicu, że się tak wydarłem, ale przez to, że Ele się na mnie od razu rzucił po tym, jak cię oskarżyłem, no to
Nie, dobra, teraz
Ale
próbowałem się bronić.
przynajmniej wiemy, jak Chucken brzmi, kiedy faktycznie nie kłamie. Zapamiętajcie to.
Tak.
<laughs> Okej, dzięki.
Jak ja słyszałam,
A teraz wiemy, jak ty brzmisz, jak chcesz bronić swojego mate'a od impostorów.
No, no. Wow.